Idę wolo. Idę wolo. O kurwa mać! Kurde no. Wszystko mi się kurde wysypało. Mhm. Wysypał mi się obiad cały. Gość na mnie gdzieś, nie wiem, spadł mi talerz, wszystko mi spada.
Co się stało?
Żebym tego nie pożałował.
Ja pierdzielę, po prostu.
Talerz ci spadł jedzeniem?
Talerz mi spadł jedzenie, mam po prostu restaurację pod jajkami.
Śmieszne.
Nie, to nie jest w ogóle śmieszne. Przyniosłem mi obiad, bo byłem głodny. Kurde, właśnie stanąłem na kaszy niechcący.
Troszeczkę śmieszne.
Ja pierdzielę, nie mam czasu sprzątać, bo na rekord idziemy. Nie no, tragedia, słuchaj. Tragedia się stała właśnie. Ja pierdzielę, no. Taki dobry obiad.
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
No trochę już leżało na ziemi, także ja bym już odpuścił.
Zjem, że już u mnie w ogóle jest czyściutko w pokoju.
Teraz to chłop dowalił.
Tak, trochę tak. Trochę do buźki. No bo chciałem szybko wziąć jednego kęsa, zanim wyskoczę, nie? I kurde blade się wszystko zesrało.
Lux tu jest, no. Sklepik? Na sklepie obok.
No ja lecę już. Ja lecę już, żeby zwrócić zrzut tutaj.
Tam.
Kurde, jest gierka na rekord, nie mogę teraz sprzątać.
Kółkiem.
Pazernie, no. Nie no, strasznie się zesrało, mam wszystko pod sobą. Pod komputer wjechała papryka. Oblającą mają. Ja mam paprykę na kolanach. Ale się zaraz wkurzę.
Siądę za kółkiem.
Piotrek, spokojnie.
Ale to jest tak pechowe.
Ale Piotrek.
Namierzyliśmy nową bezpieczną.
Ja prowadzę.
Ja po prostu nie mogę się skupić, bo jestem daleko od biurka, bo się odsunąłem. I nie mogę położyć nóg na ziemi, bo mam kaszę tam. Aha. Dobra. Ja pierdzielę. Już nie mam ścierki żadnej. Kurde blade, no. Przynajmniej kurczaka złapałem w kolana, cholera jasna. To jest cały kurczak. Nie no, wkurzyłem się, słuchajcie. Tragedia to jest. I resztki kaszy jeszcze.
Tak to jest, jak się coś robi na szybko, wiecie?
Jeśli wygrasz, to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec z wojaczką. Sprzątnij ich albo daj im cel.
Kurwa.
Tak,
Leżę. Dobra.
Rzucam.
Nie, co? Nie zrzucaj mnie może, wiesz, ja muszę kury to ogarnąć, bo mam syf, wszystko jest tragicznie.
Walić to. Gdzie jedziemy?
No kurczaka na szczęście złapałem z ten, z te. Patrzcie, to jest mój obiad dzisiejszy.